Proszę Państwa, w imieniu całej społeczności akademickiej Politechniki Bydgoskiej witam wszystkich serdecznie na inauguracji czwartego Jarmarku Bożonarodzeniowego. Stało się, proszę Państwa, tradycją, że nasza uczelnia wspólnie z całą wspólnotą akademicką przed świętami ten szczególny okres chce spędzić jako uczelnia otwarta. Otwarci jesteśmy przez cały rok, ale tu w sposób szczególny dla mieszkańców Fordonu, dla Bydgoszczy, dla naszych studentów i pracowników.
Na ten szczególny okres życzę Państwu pięknego czasu na Politechnice w tych najbliższych godzinach do nie, niedzielnych godzin wieczornych, a na święta wszystkiego co najpiękniejsze, najlepsze w zdrowiu, szczęściu, pomyślności i rodzinnym zadowoleniu, żeby minęły te święta w pięknej refleksji pomijającym już roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, a z najlepszymi myślami na dwa tysiące dwudziesty piąty, czemu, czego w imieniu całej społeczności akademickiej Politechniki wszystkim z całego serca życzę. Proszę Państwa, jarmark bożonarodzeniowy czwarty uważam za otwarty.
I duże brawa!
Ja dzisiaj w dwóch osobach chciałem przede wszystkim pozdrowić wszystkich studentów w imieniu pani profesor Małgorzaty Gotowskiej, która dzisiaj nie mogła być z nami, więc największe pozdrowienia dla studentów, ale również z mojej strony rozwoju, rozwoju i jeszcze raz rozwoju. Jesteśmy tutaj w coraz liczniejszym gronie, w związku z tym chyba się rozwijamy. Rozwijamy się, proszę Państwa, w tym roku przede wszystkim o kolejną jednostkę, z którą współpracujemy i z którą będziemy ściśle związani, nie tylko własnościowo, ale jeszcze różnymi innymi zależnościami. Szpital Miejski jest szpitalem Politechniki Bydgoskiej, niebawem będzie szpitalem klinicznym Politechniki Bydgoskiej. W związku z tym mamy kolejną rzecz, z której się możemy cieszyć. Jest wśród nas dzisiaj nowa pani dyrektor. Zapraszamy. Z nami nowa pani dyrektor,
I duże brawa.
pani Monika Kasprzyk. Wielkie brawa dla pani dyrektor. Proszę Państwa, wszystkiego dobrego. Myślę, że będziemy mieli się gdzie uczyć, prowadzić badania naukowe i gdzie się leczyć.
Tak, no i przy okazji tych informacji dużo zdrowia Państwu życzymy.
Gratulacje, pani dyrektor.
Merry Christmas, lady. Merry Christmas, Mister Philip. Are you ready to sing a little jingle bells? Yes. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Gonna ride the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see, every couple tries to stop.
Gdy głupota z biedą już mnie mają, robisz małpę i mam w domu cyrk. W oczach ognie znów się zapalają i dla ciebie tylko chcę znów żyć. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś gwiazdą w ciemności, mistrzem świata radości, oto cały ty.
Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś alfą, omegą, hymnem, kolendą. Oto cały ty, nienazwany ty.
Radość ludziom wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod borem woły. Wypada wśród nocy ogień z obłoku, dumają pasterze w takim widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie gnieje, słodka łuna bije, tak miła oku. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Nad Betlejem w ciemną noc śpiewał pieśń aniołku, ich radosny, cudny głos odbijało echo gór. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo.
Ty udajesz, że śpisz, w głowie tropisz bajki z gazet, kiedy nie chcesz już śnić cudzych marzeń, bosa do mnie przyjdź i od progu bezwstydnie powiedz mi, czego chcesz. Słuchaj, jak dwa serca biją, co ludzie myślą, to nieistotne. Kochaj mnie, kochaj mnie, kochaj mnie nieprzytomnie, jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę. Kochaj mnie namiętnie tak, jakby świat się skończyć miał.